Adria nas zdradziła, a jej córka przepadła. Z ciała biednej Lei odrodził się Diablo. I jako najwyższe zło zawładnął potęgą piekieł. Ogarnięte zepsuciem niebiosa drżą w posadach. Oczyszczę to zło na zawsze. Diablo wlał rozpacz w serca aniołów, lecz przywróciłem im nadzieję. Sądziłem, że dzięki temu odzyskamy Tyraela, ale wciąż nie ma po nim śladu. Muszę iść dalej i sam zniszczyć piekielne portale Władcy Grozy. Diablo chce splugawić kryształowy łuk na szczycie srebrnej iglicy. Jeśli mu się uda, niebiosa czeka straszliwy los. Wraz z Tyraelem stawimy czoło Władcy Grozy.